Witam na moim kanale, z tej strony Masters of Bricks. Dzisiaj taki krótki, szybki vlog informacyjny odnośnie mojego wyjazdu do Krakowa. Jest to jednodniowy wyjazd, więc nie będę miał zbyt wiele czasu. Natomiast planuję przyjazd na godzinę 12. Kilka mamy rzeczy do załatwienia, ale myślę, że na godzinę 14 zjawię się w domu Wiktorii. Tam możecie mnie spotkać, wszyscy zainteresowani. Na tą chwilę jeykay pisał, że możliwe, że będzie, zobaczymy. Będę chciał jeszcze od niego potwierdzenie. Będzie to fajna możliwość pogadania i spotkania się w ogóle na żywo, jeśli chodzi o świat legotuberów. Ponadto chciałem jeszcze odwiedzić fabrykę zabawek. Miałem możliwość zakupienia u nich kilku zestawów, a w sklepie stacjonarnym jeszcze nie byłem, więc myślę, że fajnie będzie odwiedzić tego typu miejsca. No i jeszcze w grę wchodzi HistoryLand, ale jeszcze nie wiem, czy tam się pojawię. Zachęcam także do śledzenia mojego Instagrama, który znajdziecie w opisie. Tam będę na bieżąco publikował albo Instastory, bądź też posty, gdzie mnie aktualnie możecie znaleźć. No i jakieś relacje też się pewnie znajdą. Jeśli ktoś się pojawi, będzie mi miło. Oczywiście to nie jest typowy zlot LEGOtubera, czy też właśnie mojej osoby jako Masters of Bricks, tylko po prostu myślę, że informacja, że będziecie mnie mogli tam znaleźć, każdy zainteresowany może podejść, zagadać, nie ma z tym problemu. Natomiast piszcie także w komentarzach, co jeszcze warto odwiedzić w Krakowie, jeśli chodzi o Lego, bo pewnie jeszcze poza Lego będę chciał coś pozwiedzać troszkę miasta, bo miałem okazję tylko raz tam być, no i nie wszystko mi się udało oczywiście zobaczyć. Poza tym także, jeśli czegoś nie dopowiedziałem, to też piszcie w komentarzach, w opisie też będę starał się zawrzeć te wszystkie informacje najważniejsze. Ale najważniejsze informacje to są dwie rzeczy. 29 lipiec, czyli najbliższa środa, no i godzina 14, Dom Wiktorii. Przynajmniej na tą godzinę planuję tam się zjawić. Zobaczymy, czy nie będzie żadnych opóźnień, bo to różnie bywa, więc będziecie na bieżąco, jeśli zaobserwujecie mój profil właśnie na Instagramie. To chyba byłoby na tyle. Oczywiście subskrybujcie, żeby być na bieżąco. To jest taki szybki vlog informacyjny. Widzę, 3 minutki mi to zajęło, więc widzimy się niebawem dla każdego zainteresowanego. Więc łapeczka, subskrypcja, jeśli chcecie śledzić moje filmy, recenzje, czy też zagrajmy, bądź też vlogi tematyczne. Więc do zobaczenia. Pa!